Okej. Dlaczego dinozaury wyginęły, tak? W tej wersji kreacjonistycznej, w tej wersji Bożej. Słuchajcie, w Biblii mamy mowę o dinozaurach żyjących z ludźmi. <clears throat> Jest to w Księdze Hioba. <clears throat> W zależności od tłumaczeniu jest tam mowa o wielkim stworzeniu, które ma kości jak rury, że tak powiem. Coś takiego. No, innego zwierzęcia, jak dinozaura, się tam nie da pod to podsunąć. Więc jest mowa, że ludzie żyli z takimi wielkimi stworzeniami. Ale czemu one wyginęły? Słuchajcie, no jest kilka możliwości, kilka, że tak powiem, wyjaśnień, tak? Po pierwsze, to co już mówiłem o tym, co się mogło zadziać w czasie po powodzi, tak? Po powodzi Noego, po tej powodzi za Noego, po prostu zmieniła się całkowicie system, struktura życia na Ziemi, tak? Całkowicie się wszystko jakby poodmieniało, tak? Zmieniło się ciśnienie, zmieniło się, że tak powiem, ilość tlenu, ciśnienie cząsteczkowe tlenu i tak dalej. Te wszystkie rzeczy się pozmieniały. Ewolucja dzisiejsza, wiecie, bardzo mało mówi o tym, że mogły się zmienić aż tak warunki atmosferyczne, ale tak, mogły się zmienić aż tak warunki atmosferyczne. W związku z tym takie gady wielkie miały trochę problem później z życiem, tak? Miały problem z oddychaniem i tak dalej, nie po prostu. Po prostu zwyczajnie, tak? Są legendy o tym, że wiecie, tam ktoś walczył ze smokiem i wygrał i tak dalej. Mamy legendę o smoku wawelskim. Są zapisy z Chin, z dworu chińskiego, gdzie zatrudniano smoki, tak? I tak dalej, nie? Nie wiadomo, co to było, tak? Czy to smoki, czy nie. Co to było, nie wiemy. Nie wiemy, czy ten smoki jeszcze żyły, tak? No ale możliwe, że żyły. Tylko gdzie? No żyły w jakichś takich warunkach, gdzie jeszcze sobie mogły, że tak powiem, na spokojnie przetrwać, czyli pewnie w jakichś bagnach, w jakichś takich rzeczach. Tu w Krakowie mamy, wiecie, legendę o smoku wawelskim. Kraków dzisiaj jest suchym miastem, tak? Ale dawniej to było miasto bagniste, tak? Kraków jest idealnym miejscem na założenie osady. Był idealnym miejscem na założenie osady. No dzisiaj jest trochę gorzej z tym idealizmem z innego powodu. Ponieważ Kraków po prostu jest w dolince, nie? Jest w dolince, a jednocześnie ma tą górkę w postaci tego wzgórza wawelskiego, nie? Więc idealne miejsce na osadzenie się, na zbudowanie właśnie jakiejś swojej warowni. Dlaczego? Bo dookoła była Wisła i bagna. Pełno bagien. Tutaj mamy dzielnicę Lubicz, tam Klepacz zdaje się i tak dalej. To wszystko były bagna. To wszystko były bagna, więc wyobraźcie sobie bagna, na środku odrobinę terenu suchego, tam gdzie jest Stare Miasto, tak? Plus wzniesienie na zamek, tak? Na siedzibę króla, władcy i tak dalej, nie? W sensie Wawel.
Jest idealnym miejscem, tak? Ale dookoła były bagna, więc bardzo możliwe, że w tych bagnach żyły po prostu jakieś dzikie, dziwne stworzenia. Jeszcze, tak? Więc których trzeba się z nimi jakoś uporać, nie? Co się dzieje takiego? Jak się pojawia człowiek, to też zwykle jak się pojawia człowiek, to tych największych, że tak powiem, osobników zwierzęcych jakby od razu te największe są wybijane, tak? No, dzisiaj mamy trochę mało niedźwiedzi, no mówię, ciężko żyć z takimi niedźwiedziami, z takimi mniejszymi drapieżnikami jak kuna, łasica sobie żyjemy, nie? No ale dajmy na to, że takie rzeczy jak smoki, w sensie dawne dinozaury, były wielkimi drapieżnikami. Poza tym jeszcze moim zdaniem mogły mieć ten problem, że po powodzi Noego trochę im się kiepsko żyło, rozmnażało i tak dalej. W sensie takim, że no po prostu nie były aż tak ruchliwe, nie? No miały ten problem trochę z oddychaniem, musiały sobie ten oddech jakoś, tak wielki organizm, nie? A tak małe te dziurki od nosa i tak dalej, tak małe usta czasami, nie? Ten na przykład wielki, ten, ja nie pamiętam jak się nazywa, ten wielki taki dinozaur, co niby jest roślinożerny, taki z długą szyją, nie? No ma po prostu takie wielkie ciało, a taki maleńki, że tak powiem, nosek, nie? Jak to oddychało, nie? Po prostu, nie? To są takie problemy, które mogły po prostu po powodzi Noego, po zmianie właśnie ciśnienia, po zmianie wszystkiego na Ziemi, całej konstrukcji bytu, po prostu mogły mieć duży problem po prostu z bytem i wcale nie musiały być już tak agresywne i tak nie musiały być aż tak wielkim problemem. Po prostu żyły sobie czy w bagnach, czy w jakichś takich innych miejscach. No i też były duże, tak? Więc na pewno też były źródłem pożywienia i tak dalej. No i po prostu, no, jak się człowiek pojawiał, no to to, co wielkie, no to trzeba, no nie wiem, u nas mamy w Polsce historię nie bizonów, tylko tych naszych, jak one się nazywały. Nie byków, nie bizonów, no, wybiliśmy ich. Zapomniałem. No choć czytałem się w tych w krzyżakach można przeczytać, że na to polowali, nie? Jak to się nazywało? Nie bizon, nie byk. Znajdźcie sobie, przepraszam, że nie pamiętam. Ale w każdym razie to były wielkie stworzenia w lasach, tak? No i co? No i wybite, nie? Wybite, więc takie dinozaury, smoki, tak, były wielkie, nie? Więc wybite, nie? Po prostu jak się człowiek pojawia, to wielkie wybija. Poza tym mogły mieć spory problem po prostu w życiu w innych warunkach ciśnieniowych, atmosferycznych, jak przed potopem, tak? Przed potopem też widzimy to, że skoro rośliny były większe, też najprawdopodobniej mogły czerpać wodę z powietrza Z wilgoci w powietrzu, tak? Wszystko mogło po prostu żyć inaczej. Biblia też nie wskazuje na to, że przed potopem były pory roku. Więc to jest też dziwne, nie wskazuje na to, więc możliwe, że pory roku pojawiły się po potopie. Więc bardzo możliwe, że po potopie też Ziemia jakby się troszkę przechyliła, w sensie w tym swoim obracaniu się. Bo jak mamy globus, nie? To ten globus nigdy nie ma tej kuli jakby prosto się kręci, tylko ona się kręci zawsze pod kątem. No i to jest ten kąt, którym się właśnie kręcimy wokół Słońca, nie? Ta jest ustawiona jakby Ziemia. I bardzo możliwe, że Ziemia była inaczej ustawiona wcześniej i inaczej to wszystko funkcjonowało tutaj. Inna była też trochę pewnie temperatura i tego typu sprawy. Po prostu było inaczej przed potopem. Po potopie zmieniły się warunki atmosferyczne, więc takie rzeczy po prostu wyginęły, no. Zwyczajnie, nie? No to jest jeden powód, no a drugi powód to człowiek, nie? No człowiek po prostu tam, gdzie się pojawia, tam największego, że tak powiem, drapieżnika, najczęściej, że tak powiem, no to był zagrożeniem po prostu, nie? Przed potopem bardzo możliwe, że jeszcze ludzie pamiętali, co znaczy panować nad zwierzętami i zwierzęta nie były aż takim problemem, nie? Po prostu Bóg stworzył nas do panowania nad nimi. Więc czy one były duże, czy one były małe, tak? To wszystko jedno. Ludzie nad nimi panowali. Więc mogły być takie wielkie dinozaury, a ludzie nad nimi zwyczajnie panowali. Tak jak się nad psem panuje, tak się można było panować nad wielkim dinozaurem. Po prostu, nie? To jest Biblia, nie? Po prostu, zwyczajnie, nie? Możecie mnie nazwać fundamentalistą, mi to nie przeszkadza, nawet cieszy. Ale tak mogło być. Trzymajcie się, hej!